Hej wszystkim, z tej strony P G, Tekken trzy. Czy muszę mówić cokolwiek więcej? No raczej powinienem, żeby filmik nie trwał kilku sekund. To co jeszcze powinienem powiedzieć, to fakt, że to trzecia część mojej tekkenowej retrospekcji slash wspominek, bo jeszcze do tej pory nie wiem jak to nazwę, w której gadam o jednej z moich najlubieńszych serii ever i doszliśmy teraz do części tej mojej najlubieńszej serii ever, która była jedną z najbardziej influencyjnych bijatyk lat dziewięćdziesiątych, przynajmniej trzy D. No bo bijatyki dwa D i trzy D to mimo wszystko dwie różne bestie. Kurwa, znowu oplułem le-, o, laptopa. Jako że to jest kolejny part tej retrospekcji slash wspominek slash jeszcze nie wiem jak to nazwę i ktoś wszedł na ten filmik nie oglądając wcześniejszych dwóch, to polecam obejrzenie poprzednich filmików w kolejności, ale nie wymuszam tego, bo to zależy tylko i wyłącznie od was. No ale kontynuując, Tekken trzy. Oh shit. Kolejna gra, która towarzyszyła mi przez moje podstawówkowe lata. Mamy tu do czynienia z jednym z najlepszych growych sequeli, jaki widziałem. Wiem, że już to mówiłem w części o Tekkenie dwa, ale i tutaj mamy z tym do czynienia, ponieważ tak jak między jedynką a dwójką była przepaść, to tak samo można powiedzieć między dwójką a trójką, gdyż pod wieloma względami był to bardzo odważny krok do przodu, który w pizdu się opłacił. Tak, żeby trochę zmienić strukturę filmiku, tym razem poruszę oś fabularną jako pierwszą, ponieważ niezręcznie byłoby powiedzieć o jednym z tych odważnych kroków, nie mówiąc o niej, bo jest to trochę między sobą powiązane, więc, e, le-, lecimy! Od ostatniego turnieju Żelaznej Łapy minęło szesnaście lat. Po tym jak Heihachi pokonał swojego bękarta i złożył ofiarę duchom ziemi, postanowił posprzątać to, co zostało rozwalone w jego korporacji, co doprowadziło do pokoju na świecie. Ptaszki ćwierkają, lwy ryczą, psy sikają i oznaczają teren. Niestety pokój ten nie trwał wiecznie, ponieważ jeden ze składów militarnej organizacji Tekken Force, stworzonej przez tego starego już dziada, bawiła się w wykopaliska w Meksyku i znalazła coś, przez co została rozdupcona. Kilkoro ocalałych żołnierzy wróciło do Heihachiego, mówiąc, że tam był jakiś ogr czy coś, czy w Meksyku są jakieś bagna. Poleciał tam i go zobaczył, po czym okazuje się, że Heihachi jest tak naprawdę mimo wszystko chujem i Wpada na misterny plan, by go złapać i użyć do zawładnięcia światem. Krótko po przebudzeniu Shreka ludzie uprawiający sztuki walki zaczęli znikać na lewo i prawo, aż dochodzimy do najlepszej postaci Jun Kazamy, która czuje, że zostaje następnym celem. Jednak nie jest sama, bo mieszka z jego synem Jinem, rezultatem skoków w bok z Kazuyą gdzieś tak podczas wydarzeń Tekkena dwa. No więc Shrek przyłazi, daje im wpiernicz, Jin mdleje, się potem budzi i widzi, że jego dom został spalony, a jego stara zniknęła. Jednak wcześniej powiedziała mu, żeby poszedł do jego dzianego dziadygi, gdyby coś się jej stało. No i tak się dzieje. Jednak przed tym dostaje zajebisty tatuaż od samego szejtana. Jin był całkiem podirytowany tymi niefortunnymi sytuacjami. Ja osobiście bym z tego tatuaża się cieszył, bo znając szejtany, to taki mógł mu zrobić niezmywalnego chuja na czole. No ale jego żądza zemsty była dość spora, do tego stopnia, że zaczął trenować pod okiem jego dziadygi i po czterech latach jego dziadyga zapowiedział trzeci turniej żelaznej pięści, by skupić w jednym miejscu większą ilość wojowników, by wywabić Shreka i użyć go w niecnych celach. Rule trzydzieści cztery się kłania. Mając sekcję fabularną za sobą, mogę w końcu poruszyć pewien element, który jest od czasu do czasu widziany w bijatykach, ale według mojego doświadczenia oraz według tego, co mówią ludzie w internecie, Tekken trzy jest najlepszą bijatyką, która ten element zrobiła. Mam tu na myśli timeskip oraz odpowiedniki tego konceptu. Pozwólcie, że wyjaśnię. Jako że między Tekkenem dwa i trzy minęło dość sporo czasu, to oznacza, że nie każda postać z poprzedniej części może wziąć udział w tym turnieju, nie? Jeżeli mowa tylko i wyłącznie o fabule, bo tak naprawdę do trójki powraca tylko sześć postaci, cała reszta jest albo kompletnie nowa, jak Eddie, Xiaoyu, Bryan, albo jest w cudzysłowie nowa, bo gameplayowo zapożycza ciosy bądź styl walki od nieobecnych postaci, czego najlepszym przykładem jest Ogr kopiujący ruchy od wielu ludzi nieobecnych w tej części, Jin będący kombinacją Kazuyi oraz Jun, Hwoarang uczeń Baeka uprawiający taekwondo w dość podobny sposób co jego nauczyciel, ale jednak wystarczająco zróżnicowany, by był swoją własną postacią. No i zapożycza oczywiście też od niego trochę ciosów. Mamy jeszcze trzecią kategorię. Reskiny kogoś z Tekkena dwa, którego obecność jest usprawiedliwiona fabularnie, jak Julia, adoptowana córka Michelle, która poszukuje swojej starej, Kuma, synek poprzedniego Kumy, który umarł ze starości, albo King, który jest następcą poprzedniego Furasa zabitego przez Shreka.
Tego typu timeskip i rekonstrukcja rostera w Tekkenie trzy ma prawo działać, ponieważ w poprzednich częściach było w cholerę klonów, więc wywalenie ich i przerobienie niewielu ich unikatowych cech jako nowe postacie albo wprowadzenie ich unikatowych cech do starych, jak najbardziej im się po prostu udało. Każdy w Tekkenie trzy ma swój własny styl oraz feeling, przez co wojny klonów zostały zredukowane do minimum. Fakt faktem, niektórzy wciąż zapożyczają między sobą ciosy, ale tym razem ich moveset ma też dużo swoich unikalnych technik. Myślę, że właśnie Tekken zrobił to w odpowiednim momencie, bo takie rzeczy są niebywale trudne do zrobienia, co nieraz można było zobaczyć. Ludzie, w tym ja, po prostu nie lubią, gdy bez żadnego konkretnego powodu wywala się ich maina do tartaru. Jako przykład złej implementacji timeskipu mogę podać coś, z czym miałem bezpośrednią styczność. E, Soul Calibur pięć. Jakby to był tylko jeden z problemów tego tytułu. No ale to nie jest filmik o S C pięć. M- może kiedyś, może kiedyś, ale wracając, między czwórką a piątką też minęło dość sporo czasu i logiczną rzeczą było wprowadzenie nowej generacji grywalnych postaci. Reskiny starych mają jak najbardziej sens, bo każdy w czwórce miał swój unikalny styl. To, co nie miało sensu, to wywalenie ich znacznej większości, albo przynajmniej mam wrażenie, że większości, bo tak się odczuwa grając w S C pięć. Żaden z tych utraconych styli nawet nie został jakoś specjalnie przerobiony w nowe postacie, co jest po prostu idiotyczne i głupie i ja naprawdę szkoduję. Musiałem uczyć się nowych charów, co nie było wcale takie złe, ale wciąż po prostu, po prostu szkoda. Ale wracając do Tekkena. Tak jak dwójka była ogromnym usprawnieniem zbudowanym na fundamentach jedynki, to tak trójka wywala wszystko za okno poza najbardziej podstawowymi podstawami i robi wszystko na nowo. Pierwsza i najważniejsza rzecz, silnik Tekkena trzy został usprawniony do tego stopnia, że rozgrywka stała się jeszcze bardziej dynamiczna. Na przykład w poprzednich częściach po upadku trzeba było odczekać może ze dwie sekundy na ziemi, zanim można było wstać. Generalnie, bo czasami miałem wrażenie, że to ograniczenie działa losowo. Tutaj, gdy tylko dotknie się ziemi, można wstać od razu. Wiem, że to może nie brzmi zbyt imponująco same w sobie, ale zatrzymywanie gry w taki upierdliwy sposób było dość... no, upierdliwe. Co tam jeszcze? Przez te ponad szesnaście lat grawitacja się unormowała i moonjumpy nie są już możliwe, jednak jugglowanie stało się łatwiejsze.
Chyba nie znajdę gameplayowo odpowiedniego klipu, bo jestem dość zerdzewiały w te klocki. Jednak to, co było najważniejszym urozmaiceniem, to w końcu wzięcie pod uwagę trzeciej osi. Wiecie, bo trójwymiar. W końcu każdy mógł robić sidestepy, wciskając górę bądź dół, a niektórzy nawet mogli używać ruchów z sidestepowania. Podczas upadku można było zrobić tech rolla, wciskając przycisk zaraz po dotknięciu ziemi, co nie zawsze mi się udaje, bo w trójce timing jest dość ciasny do tej techniki. Niektórzy dostali low parry w dodatku do normalnych rewersali, od których można już normalnie uciec, jednak jest to bardzo ciężkie, bo trzeba wyczuć odpowiedni moment z precyzją chirurga plastycznego. Koniec końców pod względem gameplayu. Tekken trzy pozmieniało tak dużo na lepsze, do tego stopnia, że stało się fundamentem, na którym stoi cała seria, ponieważ następne części nie wywracały niczego do góry nogami, jak już to dokładały swoją cegłę do całokształtu. No, może po raz kolejny poza jednym Tekkenem, ale może o tym powiem w swoim czasie kiedyś, kto wie. Przechodzenie Arcade Mode uległo lekkiej zmianie na lepsze. Tym razem żadna z podstawowych postaci nie ma swoich z góry ustalonych rywali, bo kolejność odblokowywania nowych ludów jest ustalona z góry, co oznacza, że możemy przechodzić Arcade Mode tymi postaciami, którymi chcemy. Możliwe też, że da się zdobyć innych przechodząc tą samą postacią, ale nie mogę tego potwierdzić, bo nigdy tego nie próbowałem, bo jaka jest z tego frajda. O właśnie, każdy z odblokowanych ludziów albo zwierzów będzie też pokazywać się w Arcade Mode, gdzieś tak od stage'a czwartego albo piątego, co bardzo mocno pomaga różnorodności. Tego brakowało mi w poprzednich grach, jako że Arcade Mode to był główny tryb single player, a bicie się cały czas z tym samym zestawem worków treningowych może być trochę nużące po jakimś czasie, więc takie urozmaicenie jest jak najbardziej na plus. No, może poza dwoma ostatnimi stage'ami, w których lejemy się z Heihachim i potem yy, ze Shrekiem, który po jednej przegranej rundzie transformuje się w jego ostateczną formę prawdziwego Shreka, jak ta pizda jadąca na cheatach. Spoiler alert! True Ogre jest o wiele łatwiejszy, mimo faktu, że zieje ogniem i ma węża, którego chcę popatać. Węża zamiast ręki! C P U w Tekkenie trzy jest o wiele bardziej sprawiedliwe niż w poprzednich odsłonach. Chociażby dlatego, że już nie przewiduje ciosów, które chcesz wprowadzić i sam nie wprowadza do tego idealnej kontry. Hurra! Jednak mimo bardziej ludzkiej sztucznej inteligencji wciąż można było wykorzystać jej słabe strony. Nie było idealnie, ale było lepiej. Oprócz Arcade Mode mamy jeszcze Team Battle, Time Attack i Survival, które powracają i nigdy, nigdy, przenigdy nie będą wywalone bez żadnego wyjaśnienia. Jestem tego pewien. Jednak po odblokowaniu wszystkiego poprzez Arcade Mode dostajemy nowy tryb.
Tekkenową piłkę plażową, która jest zajebista. Po przejściu jej po raz pierwszy dostajemy dostęp do kolejnej postaci, Gona, który jest dinusiem, więc z automatu jest fajny i potrafi pierdzieć. No teraz jest bardzo fajny. Taki fun fact, Gon jest pierwszą postacią w serii, która występuje gościnnie i już nigdy więcej się nie pokaże w żadnej dalszej odsłonie. Z tego co kojarzę, jest głównym bohaterem jakiejś mangi, ale nie wiem jak się ona nazywa. Czyli przecież mogę to poszukać w Google'ach, co mi szkodzi. Okej, już wiem jak się nazywa ta manga i o, uwaga, Gon. Zajebiście długa i skomplikowana nazwa, której nie mogłem zapamiętać. Znalazłem jeszcze info, że w dwa tysiące dwunastym wyszła chyba jakaś platformówka z Gonem w roli głównej na trzy D S a. Niestety tylko w Japonii, ale dzięki magii homebrew nic nikomu nie jest obce. Chyba że krzaczki, jeżeli nie umie się ich czytać. Ale wracając do Tekken Ball. Tryb polega na odbijaniu piłki, próbując trafić w mordę przeciwnika. W przeciwieństwie do normalnego bicia się tutaj bezpośrednie ciosy nie działają, bo trzeba napierdzielać w piłkę. Im silniejszy cios, tym lepszy. A gdy oponent zablokuje piłkę lecącą w jego kierunku, to siła naszego poprzedniego ciosu jest zachowana, co jest pokazane na wskaźniku na dole i gdy się zmaksymalizuje, to lecąca piłka będzie one hit killem. Niestety C P U jest zbyt głupie na blokowanie i nie mogę pokazać na filmiku, jak ten one hit kill wygląda, więc e, wyobraźnia jest tutaj naszym sprzymierzeńcem. A i jak piłka zleci za daleko poza linię i dotknie ziemi po naszej stronie, to obrywamy. Bardzo często grałem w Tekken Ball będąc małym i wciąż to jest bardzo quality tryb rozgrywki ze względu na fakt, że walki są szybsze i po jednym meczu od razu trafia się do wyboru postaci i tak dalej, i tak dalej. Można szybko wskoczyć do gameplayu bez żadnych zobowiązań. Drugim nowym trybem dostępnym od samego początku jest Tekken Force Mode, którego nie jestem fanem, bo jest wkurwiający. Okej, więc jest to coś w stylu beat'em upu, tylko że z Tekkenowym sterowaniem. W sumie tak na papierze to nie brzmi źle, co nie? Po prostu chodzisz i napierdzielasz no-name'ów przez cztery coraz to trudniejsze poziomy i na końcu każdego bijesz się z bossem, czyli jedną z normalnych postaci ustalonych z góry dla każdego. Gdy traci się H P, to należy zebrać drób leżący na ziemi, co jest bardzo higieniczne, by sobie go trochę zregenerować. Największym problemem Tekken Force jest to, że na ekranie mogą pojawić się naraz dwa ludzie, a silnik Tekkena trzy nie potrafi znieść więcej niż jednego na ekranie.
Nasza postać nie może zdecydować się, na kim konkretnie skupić swoją uwagę, bo nie mamy możliwości manualnego lokonu, tylko automatycznie wszystko się dzieje. I co jest bardzo dezorientujące, gdy próbuje się pozbyć przeciwników. A gdy jesteśmy pomiędzy nimi, w wielu przypadkach dostajemy po mordzie i to bardzo mocno, bo oni lubią wykorzystywać tego typu sytuacje. Więc mój protip na przejście Tekken Force Mode: należy wybrać Kumę albo Gunjacka i napierdalać strzałką w przód, kwadrat plus trójkąt. Ewentualnie sam trójkąt wystarczy podczas dwóch pierwszych poziomów. O tak, kamera w przeciwieństwie do normalnych walk jest statyczna, co dodaje kolejny potencjalny problem, bo gdy nasz char patrzy centralnie w dół albo w górę, to ciężko jest się połapać, co wcisnąć na D-padzie, by zrobić cokolwiek, więc jesteśmy tu tak wystawieni jak ryby pływające w odrze. Najgorsze jest to, że jeżeli chcemy odblokować najprawdopodobniej ostatnią postać, to musimy przejść Tekken Force Mode cztery razy. Całość może być frustrująca, ale jednak wydaje mi się, że warto jest zacisnąć zęby i to zrobić, ponieważ dostajemy dostęp do jednej z najbardziej popierdolonych wojowników, jakich widziałem, doktora Boskonowicza. Jeżeli kiedykolwiek zastanawialiście się, jak wygląda bijący się żul naszprycowany jabolami do nieprzytomności, to on może wam nieco przybliżyć ten widok. Ja pierdzielę, a ludzie mówią, że Eddie jest postacią pod button mashing. No ale wracając, by dostać do niego dostęp, trzeba go pokonać podczas czwartego przechodzenia Tekken Force na samym końcu. Problemem jest fakt, że no do cholery cały czas tarza się po podłodze jak popierdolony, co nie? Właśnie tu moim kolejnym protipem jest wybranie Gunjacka i spamowanie X plus kółko, dzięki czemu wzbije się w powietrze, ewentualnie jeszcze raz w locie wcisnąć X i kółko dla skorygowania wysokości i rozdeptanie gnoja. C P U lubi sobie leżeć i czekać na uniknioną zgubę, chyba że się chybi z lądowaniem. Gdyby nie to, to pokonanie pijaka byłoby bardzo trudne. No dobra, jeżeli chodzi o prezentację, Tekken trzy rozwala to, co widzieliśmy do tej pory pod każdym względem graficznym. Postacie wyglądają jeszcze bardziej sexy niż wcześniej przez większą ilość poligonów. Areny są o wiele bardziej dynamiczne i ładniejsze. Klimat w tej grze jest o wiele bardziej agresywny niż poprzednio. W końcu to nowa generacja, wszyscy albo większość jest młoda i energiczna i pałamy energią i chcemy wszystkim wpierdolić. Już patrząc na paski energii mam wrażenie, że Tekken trzy chciałoby ze mną pójść do ciemnej alejki na ulicy i mi wpierdolić. A tą agresywność oddaje nie tylko wygląd oraz gameplay, ale także i ścieżka dźwiękowa. Tym razem nie ma żadnych nut zapożyczonych ze wcześniejszych odsłon. Każdy ma swój własny, oddający jego charakter motyw. Jednak w przeciwieństwie do Tekkena dwa, niektóre areny są współdzielone między ludźmi.
Na przykład bijemy się z Kumą i Lowem pod tym chińskim murem albo z Yoshimitsu oraz kopiującym kawałkiem drewna Mokujinem w lesie. O S T z automatów jest dalej słabą częścią soundtracku i gdy się go ustawi w opcjach, to kombatanci, których odblokowaliśmy, tracą swoje własne motywy. Znaczy no, na pewno są osoby, które lubią te soundtracki z automatów i w trójce, jak i w dwójce, ale ja nie jestem jedną z nich. Poza tym to mój filmik i mogę na nim mówić co chcę. Ble. Ogólnie to minęły ze dwa lata między Tekkenem dwójką i trójką, przynajmniej jeżeli mowa o Playaku, ale kurde, różnice widać. Jeszcze bardziej porównując z jedynką. Nie wiem jak wy, ale zawsze fascynowały mnie różnice między pierwszymi grami na daną platformę a ostatnimi. Pierwsze PlayStation tym bardziej jest całkiem fascynujące, bo ta konsola między innymi reprezentuje eksperymentowanie z trójwymiarem. I mimo to, że na dzisiejsze standardy te stare gry trzy D się bardzo zestarzały względem wyglądu, jak i bardzo często gameplayu, to jednak ma to wszystko pewien urok, tak jak to mówiłem w części o Tekkenie jeden. Gdy jeszcze sposób, w jaki powinno się zrobić grę w trójwymiarze, nie został ogarnięty do końca, między innymi Tekkeny idealnie reprezentują tą ewolucję, od turnieju żelaznych wózków inwalidzkich aż do turnieju żelaznej pięści w mordzie, po czym trzeba będzie zbierać zęby. Jeszcze taka mała anegdota z mojej strony. Tekken trzy oraz dwa to gry, które utwierdziły mnie w przekonaniu, że nie warto kolekcjonować gier na PlayStation jeden. Jak już miałbym okazję jakiś tytuł kupić, to wziąłbym go, zamknąłbym w gablotce i nie ruszał nigdy. Nie mam zielonego pojęcia, czy to tylko u mnie tak było, ale mój PlayStation jeden tak strasznie rysował płyty do tego stopnia, że trzeba było te Tekkeny kupować po parę razy. I nie, gdy byłem mały, szanowałem to, co dostawałem. Nie bawiłem się moimi płytkami we frisbee, no a kombo z rysującej konsoli oraz częstego grania oznaczał, że przez moje życie miałem może z sześć kopii Tekkena trzy i ze cztery Tekkena dwa, tak na oko. I mogę powiedzieć z pewnością, bo nie liczyłem. Jednak dzisiaj mam oryginalne, działające kopie bez pudełek, bo pudełka do gier P S jeden były bezwartościowe! Jeden raz upuścisz, jeden raz upuścisz i się rozwalą na kawałeczki. Kto to kurwa zatwierdził? Co za żółtek biznesmen pomyślał, że to będzie dobry pomysł. Jak się cieszę, że od P S dwa w górę pudełka do gier były o wiele bardziej trwałe. No i płytki wytrzymalsze i P S dwa nie rysujące, chyba że mowa o slimach, ale od tego jest specjalny fix. Ej, wr-, wróćmy do tematu.
Hej, z tej strony P G montujący ten filmik przed pierwszą w nocy w niedzielę. Mam nadzieję, że moje nagranie nie będzie odstawało od reszty filmiku, bo nie mogę za głośno czytać. Wszyscy śpią. Ale są pewne sprawy, o których zapomniałem wspomnieć pierwotnie i chciałbym to zrobić teraz, skoro jesteśmy przy anegdotach. Pozwólcie, że podzielę się z wami tajemną wiedzą. Czy wiedzieliście, że areny w Tekkenie trzy tak naprawdę mają ściany? Polecam ten oto najszybszy sposób, by do nich dotrzeć. Należy odpalić Practice Mode, wziąć postać, która ma cios posyłający przeciwnika na kilometry i nim spamować, nie zapominając, by zrobić okazjonalnie sidestep w dół albo w górę, ponieważ gra maskuje ten fakt, kręcąc kamerą w taki sposób, że bez sidestepów zatoczyłoby się tylko jedno wielkie koło. Także polecam zrobienie tego, gdy ma się dużo czasu na rękach, bo dotarcie do ściany zajęło mi osobiście z dwadzieścia pięć minut na nagrywance, a zabawy z tym exploitem, bo bugiem raczej nie można tego nazwać, jako że areny jednak muszą się gdzieś kończyć, jest na pięć minut. No i ostatnia sprawa. Niektóre postacie mają dodatkowy złoty kostium odblokowujący się po użyciu jej wystarczającą ilość razy i wciśnięciu start. Dobra, powiem od razu kto. Eddie, Anna, Jin i Xiaoyu. W tych dwóch ostatnich dostaje swoją arenę, jeżeli bijemy się przeciwko nim w ich dodatkowym kostiumie. Dobra, to już tyle ode mnie w wersji o pierwszej w nocy. Odsyłam was do gadania pożegnalnego tego filmiku. Chce mi się spać.
The King of Iron Fist Tournament. Enter the Tekken.
Tekken trzy jest zajebiście dobrą grą, która usprawnia tak dużo rzeczy i dodaje jeszcze więcej. Myślę, że to jedna z najbardziej ogrywanych gier na P S jeden przeze mnie. No, no i myślę, że to jedna z kwintesencjalnych gier na tą konsolę. Więc jak Playak jeden was interesuje chociaż trochę i zastanawialiście się, co takiego ciekawego można na nim ograć, to polecam wam tą grę, która jest jedną z najlepszych na tą platformę, którą widzicie przed wami. I w sumie tak myślę, że gadałem o tej grze w samych superlatywach. Moją jedyną krytyką było Tekken Force Mode. Powiem wam jednak, że późniejsze Tekkeny robią pewne rzeczy o wiele lepiej niż trójka i definitywnie brakuje mi tych rzeczy tutaj. Jednak sądzę, że porównywanie jej do późniejszych odsłon byłoby trochę niesprawiedliwe. No i wolałbym nie mówić o nowościach wprowadzonych potem w filmiku, który tego nie dotyczy. Ale no, tak czy siak, em, Mimo tego, że retroaktywnie um, w Tekkenie trzy brakuje paru rzeczy, które by się przydały, to mimo to to wciąż jest bardzo, bardzo solidny tytuł. Z tej całej trylogii filmików właśnie Tekkena trzy polecam najbardziej z całego serca. Chociaż dwójka, jeżeli chodzi o moje serce, to trzyma specjalne miejsce, ale to już o tym mówiłem wcześniej. Chciałbym jeszcze pomówić o reszcie Tekkenów, ale, ale jeszcze się zobaczy, czy będzie się wam chciało oglądać moje wspominki na ten temat i mi, czy się będzie chciało robić wspominki na ten temat. Ogólnie też od natchnienia, nie? Bo jednak robienie filmików na siłę powoduje, że filmiki wychodzą do dupy. Jednak powiedzmy, że na razie to, co chciałem osiągnąć, zostało osiągnięte poprzez tą małą retrospekcję slash wspominki slash jeszcze zobaczymy, jak to nazwę, bo tak jak powiedziałem, nagrywając komentarz jeszcze nie wiem, jaki tytuł będą nosiły te filmiki. Mam nadzieję, że było spoko. Zróbcie to, co algorytm YouTube'a lubi, jeżeli macie na to ochotę. Mam nieaktywnego Twitcha oraz aktywnego Twittera do shitpostowania, jeżeli ktoś jest ciekaw, linki są w opisie. Ja już będę zwiewał, to był P G, do następnego razu, do ja się odmeldowuję.